Jeżeli na ciało A działa ciało B siłą, to ciało B działa na ciało A siłą o tej samej wartości i kierunku, lecz o przeciwnym zwrocie. Trzecia zasada dynamiki Newtona. Działa to zawsze. Druga zasada dynamiki Newtona opisuje ruch ciał pod wpływem sił niezrównoważonych.
Czy to już czas?
Tak.
Każdy kawałek po kawałku zabierał część mnie. Z czasem nie zostało już nic.
Proszę, proszę. <laughs> Kogo my tu mamy? Gustawie? Możemy się z nimi rozliczyć. Bon appetit, kochani. Nauczycielka angielskiego nie przepuściła cię do następnej klasy. To wtedy przestałeś w siebie wierzyć. A przecież wiedziała, jaki jesteś zdolny. Nie dała ci nawet szansy. Już nigdy nie powie słowa po angielsku. Kolega z klasy, który cię bił. Tylko za to, że byłeś inteligentny i delikatny. Przez niego straciłeś wiarę w swoją męskość. Zobaczymy, jak będzie z jego męskością po kastracji. Prawdziwy przyjaciel który dobierał się do twojej dziewczyny. Skoro nie umie trzymać rąk przy sobie, proponuję amputację. A kogo my tutaj mamy? Twoja ukochana. Miłość bywa ślepa, a zdrada zabójcza. Nie licząc się z twoimi uczuciami, spała z twoim najlepszym przyjacielem. Jeśli zabierzemy jej serce, już nigdy nikogo nie skrzywdzi. To, że teraz nie możesz nikomu zaufać, to ich wina. Zakończ to. Raz na zawsze. Uwolnij się. Wystarczy tylko jedno twoje słowo.
Przestań.
Oko za oko.
Przestań.
Ząb za ząb.
Przestań, proszę. Nie rozumiem was. Nie musicie nic tłumaczyć. Nie musicie przepraszać. Chcę po prostu o was wreszcie zapomnieć. Cii. Nic nie mów. Już dawno temu ci wybaczyłem.
Wracamy na most.
Znasz trzecią zasadę dynamiki Newtona? Każdej akcji towarzyszy reakcja. Równa co do wartości i kierunku, lecz przeciwnie zwrócona. Jeżeli na ciało nie działają siły zewnętrzne lub działające siły równoważą się, to ciało pozostaje w spokoju.